We wrześniu 2024 roku nagłośniliśmy sprawę oświetlenia ulicznego, które ustawione jest na alei Piłsudskiego. Okazuje się jednak, że problem niszczejących latarni wchodzi nieco głębiej w osiedle. Szczególnie widoczny jest problem słupów, gdy mówimy o drodze, która jest głównym szlakiem Podłęża. Jednak zapuszczając się nieco głębiej, możemy zobaczyć, że w innych częściach dzielnicy sytuacja jest podobna. W sprawie stanu oświetlenia ulicznego na ulicy Towarowej zainterweniował u nas jeden z mieszkańców tego osiedla. Istotnie na miejscu możemy zobaczyć odrapane słupy. Z niektórych wyraźnie zaczynają odstawać płaty betonu, demonstrujące to, jak bardzo proces niszczenia postępuje. Zaryzykować można stwierdzenie, że im dłużej obserwuje się uszkodzenia, tym bardziej strach obok tych słupów przechodzić. Podobnie jak na alei Piłsudskiego i tu w strukturach słupów pojawiają się wyrwy pozwalające sięgnąć do przewodów elektrycznych. Działania w tej sprawie zostały już podjęte. Jak więc z problemem sobie poradzono? Dwa słupy zostały otaśmowane lub ofoliowane. Dwa słupy, gdzie niszczejących jest znacznie więcej. Nasuwa się więc pytanie, czy przygotowywane są przynajmniej jakieś plany dotyczące wymiany lub remontu oświetlenia na Podłężu?